Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym dziesiątym okrągłym odcinku naszych warsztatowych opowieści. Jak widzicie, nie jestem sam, jest ze mną osoba, której bezpośrednio dotyczy nasz poprzedni konkurs. W poprzednim odcinku pytaliśmy Was o klasę Super Twin. Pytaliśmy o to, do kogo należy rekord dwóch obiektów, rekord toru w Brnie i rekord toru w Poznaniu i jakie są to czasy. Jacek, niewątpliwie wszyscy wiemy, ci, którzy nie wiedzą, to już wiedzą, należy on do Ciebie. Jacek Molik, Speed Day Polska. Osoba, która w naszym teamie odpowiada za to, by być najszybszym, ale również odpowiada za to, żebyście Wy mogli bezpiecznie i szybko jeździć na motocyklach. Jacek, prowadzisz na co dzień treningi, zajmujesz się szkoleniem ludzi. Teraz tak naprawdę od kilku lat pokazujesz, że to nie tylko kwestia gadania, ale potrafisz również to robić.
No dzięki temu, że mam dobrze przygotowany motocykl. <laughs> Nie oszukujmy się. Motocykl jest świetnie zrobiony.
Troszkę nieprawda, mamy słaby motocykl i nie chcemy mieć mocnego motocykla, bo trochę go nie potrzebowaliśmy do tej pory. Nie przypadkiem jesteśmy na hamowni.
Chyba ty stojąc w pit lane.
<laughs> Nie przypadkiem jesteśmy na hamowni, musimy trochę dopracować nasz motocykl, dodajemy dziesięć koni i liczymy na to, że rekordy poprawimy.
Poprawimy.
Natomiast przejdźmy do samego meritum konkursu. Jacek, ludzie nie potrafią często określić, co to jest rekord toru. Często mylą to i ktoś gdzieś pisze, zawsze mamy jesienią wypływ mistrzów Pucharu Polski, mistrzów Pucharu Markowego i mamy również mistrzów rekordów torów, którzy gdzieś tam pojadą na jakiś track day, zrobią kółko, uda się, bo jest pusto, bo nikt nie wyjechał i on jest zadowolony, bo on jest najszybszy na torze. To tak nie wygląda. Żeby móc uznać rekord za oficjalny, muszą być spełnione pewne warunki. Powiedz, Jacku, jakie?
To znaczy, no, z punktu widzenia fimowskiego, gdzie jestem sędzią międzynarodowym, bardzo ważną rzeczą jest prawidłowe nazewnictwo. To jest to, co przez przypadek wspomniałeś wcześniej, między wierszami tu rzuciłeś, mistrzowie Pucharu Polski. Nie ma czegoś takiego, coś takiego nie istnieje. To chciałbym też od razu rozwiać. Jeżeli jest mistrz, to mistrz jest tylko i wyłącznie w mistrzostwach. W pucharach jest zdobywca pucharów. Ale pomijając już ten fakt, przechodzimy dalej, co odnośnie rekordów okrążenia. Generalnie Federacja Światowa F I M określa to bardzo precyzyjnie. W rekord okrążenia jest zawsze tylko i wyłącznie uzyskiwany w czasie okrążeń z wyścigu. Dlaczego? Z konkretnej przyczyny. Jeżeli mamy motocykl, możemy go przygotować w najróżniejszy sposób. Możemy zmieniać przełożenia, możemy zmieniać opony, możemy zatankować go praktycznie na suszę, że nie będziemy tam mieli nic oprócz paliwa na trzy okrążenia. Nie wolno przyjmować takiego założenia, że motocykl stricte przygotowany na to jedno okrążenie, że on tak jeździ. No bo on tak nie jeździ.
No tak, to
On tak po prostu nie jeździ. Tak jest.
motocykl, pusty tor, super warunki i tak dalej. W wyścigu to wszystko musi zgrać się samo, nie mamy na to wpływu.
Dokładnie. I musimy być powtarzalni. I to w tym momencie jest dopiero określenie, że to jest prawdziwy rekord okrążenia.
Dokładnie.
Oczywiście Dorna robi swoje jakieś tam chocki, klocki, przyjmują najlepszy czas kiedykolwiek uzyskany, gdziekolwiek, ale to są zupełnie inne klasyfikacje, to nie do końca jest, są oficjalne rekordy okrążeń, które jednak bądź co bądź Dorna promuje, no ale to wiadomo, to jest marketing. Tu bardziej chodzi o to, żeby, żeby gdzieś pokazać, że jesteśmy lepsi, jesteśmy szybsi, jesteśmy najlepsi i tak dalej, i tak dalej.
Widać to w wielu,
U nas jest to troszeczkę inaczej, na całym świecie zresztą to tak obowiązuje, że tylko i wyłącznie czas najlepszego okrążenia w wyścigu jest brany pod uwagę jako rekord toru.
mhm. W wielu dyscyplinach sportu ostatnio to widać, że mamy zwycięzców, zwycięzcy czerwonych czapek, zielonych ko- koszulek i tak dalej, i tak dalej. Moda na marketing jest ogromna, natomiast sportowo trzeba zrobić czas w trakcie wyścigu, wtedy wiemy, że motocykl jest regulaminowy, wtedy wiemy, że wszystko było zgodnie z przepisami i tak dalej. Jacek, jakie zrobiłeś czasy w Poznaniu i w Brnie? Bo nie wszyscy sobie poradzili ze znalezieniem tego. Trudno jest czasami to znaleźć, co też tak troszeczkę świadczy o tym, że nasi kibice powinni się troszkę bardziej interesować sportem motocyklowym. To nie powinno nikomu sprawiać problemów. Z jednej strony ludzie mówią, że o, bo ten sport się nie rozwija, a z drugiej strony sami nie potrafią znaleźć wyników, więc jakby, słuchajcie, przede wszystkim gdzie to znaleźć? Są aplikacje, na przykład Speedhave.
Tak.
E, są na stronach federacji, takie jak P Z Mod, oficjalne wyniki z wyścigów. Tam można to znaleźć. Tak. Więc troszeczkę faktycznie trzeba się namęczyć, ale da się. Dobra, Jacku, jak to wygląda? Liczby.
Liczby. No mieliśmy to szczęście w tym roku znowu popodkręcać troszeczkę te rekordy i na Poznaniu udało nam się uzyskać czas minuta czterdzieści dwa pięćset dwanaście tysięcznych sekundy. Na torze w Brnie mieliśmy czas dwie minuty osiemnaście i trzysta cztery setne. Y, setne, co ja gadam, tysięczne, przepraszam.
To są czasy, których nikt do tej pory nie robił. Ja pamiętam, jak przyjechaliśmy pierwszy raz do Czech kilka lat temu, to jak zaczęliśmy jeździć takie czasy, łamiąc te dwadzieścia, to oni wszyscy się, wow, jaki wy macie motocykl, jaki wy macie motocykl. Okazało się, że nie, to nie jest kwestia motocykla, a tej oto tutaj osoby. I fajna rzecz, wszyscy przyspieszyli. To nie jest tak, że my jedziemy, a oni zostali tam, gdzie byli.
Tak. I nikogo nie ma.
Czesi gigantycznie przyspieszyli. W Polsce wygląda to nieco inaczej, ale liczymy na to, że przyjdą szybcy zawodnicy do Twina, bo jeden czterdzieści dwa to jest dla niektórych taka abstrakcyjna liczba, nie wiedzą, co to znaczy. Ja bym chciał, żebyś ty jako trener sportu motocyklowego, jako osoba zajmująca się organizacją eventów na torze w Poznaniu, powiedział, co oznacza ten czas. Kto robi takie czasy z takich, powiedzmy, amatorów? Przyjeżdżają do ciebie amatorzy, którzy nie są zawodnikami, jeżdżą w speed dayu, jakie motocykle robią te czasy? Typu na przykład idę do sklepu, kupuję sobie sześćsetkę czy litra, co ja pojadę na Poznaniu, powiedzmy, jestem drogowym motocyklistą.
No to bardzo ciężko określić, ponieważ to jest zestaw najróżniejszych ludzi, najróżniejszych opon, najróżniejszych przyzwyczajeń, umiejętności i stylów jazdy.
Mhm. Ja wiem, bo to różnie, różnie, ale mniej więcej.
Ale generalnie, jeżeli już ktoś jeździ poniżej minuty czterdzieści pięć, minuta czterdzieści cztery, to jest w grupie A, w tej najszybszej i to w, na każdych treningach, jakie tylko są organizowane na torze Poznań.
Mhm. Najszybsza grupa.
Jeżeli ktoś jeździ poniżej minuty czterdzieści, to wchodzi do tego takiego, powiedzmy, elitarnej grupy tych najszybszych zawodników i to już naprawdę nie jest, nie ma się czego wstydzić. Jeździć poniżej minuty czterdzieści motocyklem jakimkolwiek, to już jest naprawdę bardzo szybko.
Mhm.
No ale żeby tak odnieść punkt odniesienia, żebyśmy mieli punkt odniesienia, no zawodnik, który uczestniczył w Mistrzostwach Świata Supersport sześćset, Christopher Bergman, ostatnio pobił rekord Pawła Szkopka, który był przez o, wiele, wiele lat, chyba nawet dziesięć lat był, o ile dobrze pamiętam.
Mhm. Bardzo długo. Tak.
Także Paweł niestety go stracił na sam koniec swojej kariery. Jest nam bardzo przykro z tego powodu, bo bardzo cieszyliśmy się, że to Polak był, no ale Christopher też jest bardzo sympatycznym zawodnikiem, lubimy go, no ale jest Szwedem. No poprawił Pawła o jedną dziesiątą i w tym momencie czas jest minuta trzydzieści dwa i jedna dziesiąta. Nie będziemy bawić się w tysiące, bo ani tego dokładnie nie pamiętam, ani nie ma sensu.
Czyli dziesięć sekund więcej.
Przyjmijmy, że dziesięć sekund szybciej jeżdżą te najszybsze superbajki, ale to są superbajki, które są naprawdę topowo zrobione. Na dzień dzisiejszy sześćsetki jeżdżą minuta trzydzieści pięć, minuta trzydzieści pięć i pół, tak, no trzydzieści sześć powiedzmy.
Ale topowe.
To są topowe sześćsetki. Najszybsze sześćsetki, kiedy kiedykolwiek pojechały na torze Poznań, to było trzydzieści cztery, minuta trzydzieści cztery i chyba dwa, o ile dobrze pamiętam.
Mhm.
Plus minus. A najszybszy Supersport trzysta, czyli te trzysetki, małe bździungwy, w tym roku także nowy rekord, minuta czterdzieści cztery osiem. I to są wyciągnięte wszystkie soki, tak, no z trzysetki, która ma tam powiedzmy czterdzieści pięćdziesiąt koni, no akurat do mojego syna.
To już jest ładnie. A do kogo należy ten rekord? Tak się składa.
<laughs>
<laughs> Przypadek? Nie sądzę.
No, także, także no, a minuta czterdzieści dwa i pół jest dobrym czasem, ale my wiemy cały czas, że można go poprawić. Mieliśmy jeszcze bardzo dużo różnych rzeczy, które są do poprawienia, ale dopóki nie ma ciśnienia, no to nie ciśniemy do samego końca.
Liczymy na to, że ono będzie. Liczymy w tym roku na to, że ciśnienie będzie.
Ale ciśnienie będzie.
Przychodzą nowe osoby do Twina. W następnym odcinku, jeśli jeszcze będę mógł skorzystać z Jacka wiedzy, chcielibyśmy Wam opowiedzieć właśnie o Twinach. Dlaczego warto iść do Twina, dlaczego warto do niego gdzieś tam zbudować motocykl i wystartować. Co więcej, jeśli potrzebujecie konkretnych informacji i potrzebujecie się dowiedzieć dużo o wyścigach, dużo o klasie Twin, Jacek, niebawem targi.
Tak.
Będziecie na targach w Warszawie, będzie można Was tam znaleźć.
Będzie można nas znaleźć na targach w Warszawie, będzie można nas znaleźć na targach w Poznaniu, także i na Motor Show, i na tutaj Ptak Expo jesteśmy, pokazujemy się, możecie zawsze w każdej chwili do nas przyjść, porozmawiać, przekażemy informacje, bo to jest nasz cel, my dzielimy się naszą pasją.
Mhm.
Zresztą, Paweł, to jest to samo co ty, no, Nie robisz tego z żadnych wielkich finansów, bo to, tak, to, to są, to jest pasja.
Słuchajcie, wszyscy robimy to tak naprawdę z miłości do wyścigów motocyklowych. Każdy z nas o tym marzył. Dzisiaj już nie ma na co czekać. Musimy się bawić.
<laughs>
Żeby była jasna sprawa, ten facet nie ma dwudziestu lat. Nie będę zdradzał, ile ma, ale przerwy w ściganiu.
Tylko nie rób następnego konkursu, proszę.
Ile miałeś? Ile miałeś lat przerwy w ściganiu?
dwadzieścia.
dwadzieścia lat to on miał przerwy w ściganiu. Wrócił i jak widzicie, bije rekordy. Da się.
Da się.
Najważniejsze to chcieć. Was zapraszamy na targi, odwiedźcie Jacka, a my z Jackiem na pewno przygotujemy coś dla Was do następnych odcinków. Dziękujemy i zapraszamy.
Do zobaczenia.
Szybka aktualizacja naszej Elektry. Udało nam się dokopać do rozrządu. Z samego, myślę, rozrządu, z jego obsługi, wymiany łożysk wewnętrznych i tak dalej, zrobimy pewnie osobny odcinek, żeby gdzieś tam, może nawet uda się jakiś tutorial kiedyś z tego sporządzić. Natomiast na ten moment chcieliśmy się z Wami podzielić tym, co znaleźliśmy w naszej Elektrze. Przebieg tego motocykla to jest jakieś niecałe dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów i to jest tak naprawdę deadline na rozrząd. Już znaleźliśmy jedną złą rzecz, która tak naprawdę no, świadczy o tym, że powinno być to wcześniej zrobione. Zobaczcie, po wyjęciu rozrządu specjalnie tego nie ruszaliśmy, znaleźliśmy już tutaj takie coś. To jest, poleciało, to jest kawałek tego, spójrzcie, tu mamy już ułamany ślizg naszego rozrządu, odpadł kawałek, więc to już jest naprawdę za późno na wymianę tego, powinno to być zrobione wcześniej. Tutaj pięknie widać, jak jest to już zużyte po tej stronie. O, widać, że ten ślizg już jest cały wyorany, wyrezany. Natomiast to, co nas cieszy, to w bardzo ładnym stanie jest to mosiężne łożysko tutaj, ta tuleja ślizgowa. I w bardzo ładnym stanie, to świadczy o tym, że wał jest prosty. Oczywiście sobie później zmierzymy ten wał, natomiast w bardzo ładnym stanie jest również sama płyta, nie jest nigdzie wyrezana, nie jest wyorana. Wałki wyglądają na oryginalne, ale też są w bardzo ładnym stanie. Co ciekawe, wszystko tutaj w tym motocyklu wygląda bardzo ładnie. Tak jak niektórzy mówią, a Harley, Harley, Harley. No słuchajcie, to jest motocykl, który ma dziewięćdziesiąt tysięcy i tak naprawdę poza rzeczami, które jak widzieliście po tamtej stronie zostały głównie napsute, to nie znaleźliśmy w nim nic złego, poza standardową eksploatacją, no bo trudno tutaj te ślizgi rozrządu nazywać, nie wiem, wadą czy problemem. Było wiadome, że tutaj i tak trzeba zajrzeć. I co ciekawe, nie baliśmy się tych wydech, wycieków, przepraszam, właśnie dlatego, że i tak chcieliśmy zmienić rozrząd. Żeby zmienić rozrząd, zobaczcie, musieliśmy i tak pościągać całą górę. Jedynie co zdjęliśmy nadplanowo, to tak naprawdę dolną obudowę e, rocker boxu. O, z tego tytułu, że to mogłoby zostać, ale umówmy się, jeżeli jesteśmy tutaj, to i tak lepiej ściągnąć zawsze wszystko i wymienić te uszczelki, bo one, spójrzcie, no tu nie ma żadnych cudów, one po prostu ze starości gdzieś tam się wygrzały i zaczęły po prostu puszczać. Tutaj też informacja dla tych, którzy często pytają o Płukanki. Czy warto dawać płukanki do silników? Wiem, że odbiegam, ale spójrzcie, bo to jest fajny przykład na to. Ten motocykl ma przejechane dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Jak czyściutki jest ten silnik wewnątrz. Tutaj nie ma naprawdę żadnego brudu. Ja tego w ogóle nie myłem. To jest czyściutkie, świeżo rozebrane i nie ma żadnych osadów, nie ma niczego. Więc po co to płukać, skoro w dzisiejszych czasach wszystkie oleje, a biorąc pod uwagę zapach tego oleju, zakładam, że jeździło to na oleju mineralnym, czy jak Amerykanie mawiają, na oleju z dinozaurów. Pewnie oryginalnym harley'owskim, bo to w Stanach bardzo częste i tak śmierdzi standardowo ten olej. On ma dość specyficzny zapach. Natomiast nie ma tutaj żadnych złogów, nie ma tutaj żadnych osadów, nie ma tutaj żadnego syfu, bo trzeba jedną rzecz wziąć pod uwagę. Tu nie ma mokrego sprzęgła jako takiego w tym samym oleju, w którym jest silnik, a najwięcej zanieczyszczeń pochodzi zawsze ze sprzęgła i jak wymieniacie sobie olej w Harley'ach, to widać, że najbrudniejszy jest właśnie ten ze sprzęgła. Ten z silnika jest po prostu czarny, przepalony, ale nie ma w nim opiłków, nie ma syfu. I taki silniczek czyściutki, wszystko sobie dodatkowo gdzieś tam uszczelnimy, wymienimy wszystkie uszczelki, poskładamy, wymienimy te ślizgi rozrządu i będziemy się cieszyć, myślę, kolejne sto tysięcy spokojnie takim silnikiem, jeśli nie będziemy go jakoś specjalnie tuningować ani kombinować. Dobrze, my bierzemy się za składanie, w następnym odcinku zajmiemy się resztą naszej elektry i gdzieś tam przyjdzie w końcu czas na podsumowanie, ile ten motocykl tak naprawdę będzie finalnie nas kosztował. Dziękuję i zapraszam ponownie. Witam serdecznie. Słuchajcie, była seria o Harley'u do trzydziestu tysięcy, gdzie Elektra grała główną rolę. Przy okazji pewnych decyzji tego oto młodego człowieka, którego poznaliście wcześniej ze sto dwudziestki piątki, zapadła decyzja o nakręceniu kolejnej serii. Stasiek, sto dwudziestka piątka znudziła się.
Tak.
Znudziła się dość szybko.
Bardzo szybko.
Bardzo szybko. I to jest najfajniejsze w sto dwudziestkach piątkach. Nie to, że się nudzą, a to, że pozwalają każdemu, osobom przede wszystkim nieposiadającym prawa jazdy kategorii A, spróbować czegoś tak fajnego, czym niewątpliwie jest jazda na motocyklach. Zapadła decyzja o zmianie motocykla na większy. Miało być czekanie do przyszłego roku, miała być kategoria A. No, umówmy się, młodzież nie należy do cierpliwych. I bardzo dobrze, że nie należy do cierpliwych, bo zapadła decyzja, robimy kategorię A dwa i kupujemy motocykl, który na tą kategorię A dwa rewelacyjnie się nadaje. Decyzja zapadła, ma to być co?
Sportster osiem osiem trzy.
Sportster osiem osiem trzy, on się łapie właśnie do kategorii A dwa i to jest najfajniejsze. Jak zwykle zakup spontaniczny, można powiedzieć nieprzemyślany, jeśli można takowych dokonywać. Kryteria były proste. Dwie dychy budżet, Szukamy motocykla. Im świeższy, tym lepszy. Jak będzie uszkodzony, spoko, poradzimy sobie. Wtrysk był tutaj też dość ważny. Stasiek po... No nie zaprzyjaźniłeś się z gaźnikiem.
Nie, ja jestem całkowicie atechniczny, więc to, że jest tu wtrysk, mój tata mówi, że będzie mi dużo prościej, więc ja mu wierzę.
<laughs> Słuchajcie, wierzy i ma rację, bo przy układach wtryskowych nie będzie wszystkich tych problemów, które miałeś do tej pory z kaczką, bo taką ksywkę dostała ta sto dwudziestka piątka, a tu się po prostu podchodzi, zapala.
Mhm.
Słuchajcie, kupiliśmy motocykl tak naprawdę przez internet.
Tak.
Odpaliliśmy po prostu na O L X-ie Harley-Davidson do dwudziestu tysięcy, pojemność do tysiąca, wyświetliły się ze cztery sztuki. Ten był najświeższy.
Tak, dwa tysiące jedenasty rocznik.
Nie należysz również do ludzi rosłych.
Nie.
Wiadomo po kim. E, natomiast trafiła się wersja low, czyli on jest fajny, bo on jest bardzo niski.
Jest.
I świeży rocznik, to jest dwa tysiące jedenasty rok.
jedenasty.
Zdecydowaliśmy, kupujemy. E, tutaj ciekawa sprawa, tak się składa, że Stasiek, no jeszcze na fakturę V A T.
Tak, udało się.
Bardzo duży plus dla sprzedawcy, pełna faktura V A T na ten motocykl. E, młody gdzieś tam ze swoją, że tak powiem, połówką rozwijają biznesy bardzo fajnie. Na pewno odpis V A T-u się im przyda. Natomiast słuchajcie, kolejna rzecz. Kupiliśmy ten motocykl nie oglądając go, kupiliśmy w ciemno ze zdjęć, nawet po niego nie pojechaliśmy.
Tak, za daleko. pięćset kilometrów, nie warto.
Za daleko. Motocykl był kupiony, można to powiedzieć. Firma wszystkim znana, importer motocykli z Zagórza. Zagórze nie jest metropolią, jak sobie wygooglacie Zagórz, bo tak to się nazywa, znajdziecie na pewno tą firmę.
Tak.
E, zaryzykowaliśmy, kupiliśmy. Wczoraj w nocy, późno w nocy, dotarł kierowca o trzeciej, tak? Trzeciej?
No.
O trzeciej w nocy, to w sumie dzisiaj, nie wczoraj, dotarł kierowca, przywiózł nam to na przyczepie, zdjęliśmy, obejrzeliśmy. Część rzeczy oczywiście widzieliśmy. Wygląda to dokładnie tak, jak wyglądało na aukcji.
Tak.
Nie ma tutaj żadnych zmian poza jednym podmalowaniem błotnika i to akurat dobrze, bo paskudnie by to wyglądało na zdjęciach, to było zardzewiałe. I powiedz tak, czy jesteś zadowolony z tego zakupu?
Boże, tak.
Zakupu w ciemno.
Jak najbardziej. Jest świetny. W momencie, w którym go odpaliłem, ja zakochałem się po prostu.
Istotna rzecz, odpalił. Bo kupując go, nawet nie wiedzieliśmy, czy ten motocykl pracuje.
Tak.
Oczywiście w ogłoszeniu było napisane, że silnik pracuje idealnie. Tak. Nie ma powodów, by nie wierzyć człowiekowi, który sprowadza rocznie kilkadziesiąt, jeśli nie w setki już idą te motocykle, nie opłacałoby mu się kłamać. Zaufaliśmy, kupiliśmy, motocykl się pojawił. Słuchajcie, cena za ten motocykl osiemnaście dziewięćset plus transport.
dziewiętnaście. No.
Tak. Czyli wyszło Cię to ile do tej pory?
dziewiętnaście czterysta.
dziewiętnaście czterysta. Słuchajcie, znaleźliśmy chłopaka, sam znalazłeś.
Mhm.
E, zresztą ja staram się tutaj jak najmniej pomagać, niech się dzieci uczą. E, znalazłeś faceta, który to przywiózł z Rzeszowa. Za ile?
pięćset pięćdziesiąt złotych?
Dlatego po niego nie pojechaliśmy. Koszt jazdy po niego busem byłby prawie trzykrotnie większy. Więc bez sensu, do tego cały dzień, że tak powiem, w tyłku.
Jest i na pierwszy rzut oka, co widać? Słuchajcie, motocykl długo stał, to widać od razu, to już było widać na aukcji, jest cały zmatowiały, <clears throat> trzeba będzie troszeczkę popracować. Motocykl ma uszkodzony błotnik przedni, ma trochę obcierek, ma trochę takich zarysowań, połamane klamki. Co ciekawe, nie ma przedniego hamulca, bo był odkręcony przewód hamulcowy. E, akumulator oryginalny jeszcze, żeby nie było, z logo Harley'a, oczywiście nie działa, żeby było jasne. Włożyliśmy na szybciutko akumulator z naszej Elektry, który też poszedł, powiedzmy, z Elektry wypadł, nadaje się do śmietnika, ale Sportsterek na nim pociągnie. I zobaczcie jedną rzecz. Ten motocykl po prostu bez najmniejszego problemu, w odróżnieniu do Elektry posiada nawet kluczyki. O, nie umiem przekręcać stacyjki, a to nie stacyjka, to blokada. O, tu mamy stacyjkę.
Tego odpalę.
Sprzęgło, bo nie działa kontrolka luzu. Gada. Słuchajcie, przepięknie gada, bardzo ładnie chodzi, nie ma najmniejszego problemu. Ma to nalatane dwadzieścia jeden tysięcy mil, więc bardzo niewielki przebieg, jak na Harley'a. Chodzi to super. Tak wygląda młody, zadowolony, początkujący Harley'owiec. Zgasimy to. Nie ma żadnych objawów tego, żeby cokolwiek mogło być tutaj nie tak. Czyli tak naprawdę kosmetyka.
Po prostu.
Po prostu kosmetyka. Trzeba to doprowadzić do porządku. Eee, wyzwanie dla młodych ludzi. Ja tutaj nie jestem potrzebny zbytnio do pracy przy tym motocyklu, bo tu nie potrzeba jakiejś wielkiej wiedzy z poziomu mechaniki motocyklowej. Tu potrzeba tak naprawdę dużo czasu, dużo chęci i czyścimy. Zdamy Wam relację, co wyszło, co znaleźliśmy, a przy okazji na pewno zrobimy kilka porad, tutoriali i odcinków z naszym Harley'em, tym razem do dwudziestu tysięcy złotych.
Odcinku.
Zobaczymy, w ilu uda się zamknąć. Dziękujemy i zapraszamy do śledzenia historii. W naszych warsztatowych opowieściach nie może zabraknąć czegoś na temat narzędzi, chociaż tutaj narzędzie jest nieco na wyrost. Chcieliśmy się Wam pochwalić naszym ostatnim nabytkiem. Gdzieś przeglądając katalogi oryginalne Harley-Davidson znaleźliśmy bardzo fajny gadżet. Gadżet, który na pewno przyda się na wszelkich serwisach motocyklowych i tak dalej, ale nie tylko. Słuchajcie, to jest, to akurat dużo ludzi zna, osłony serwisowe na zbiornik paliwa. Ta harley'owska jest wykonana naprawdę bardzo porządnie, z takiej, można powiedzieć, pseudoskóry. Zakładam, że to jest raczej, tak, na pewno nie jest to oryginalna skóra, ale wygląda bardzo ładnie. Można sobie to założyć na bak w trakcie wykonywania jakichś czynności serwisowych, zwłaszcza kiedy na przykład dzieje się coś w okolicach kierownicy, w okolicach tutaj gdzieś główki ramy. Taki pokrowiec bardzo ładnie zabezpieczy nam motocykle przez, przed jakimiś uderzeniami i zniszczeniami lakieru. Przydatne również dla ludzi, którzy mają ciasno w garażach. Jeżeli gdzieś tam macie motocykl naprawdę wkomponowany na zimę i bardzo często koło niego przechodzicie, fajnie ochroni to wasz zbiornik.
Ale zbiornikowe pokrowce raczej większość z Was zna. My tak naprawdę kupiliśmy go przez przypadek, jako parę do pokrowca, którego zaczęliśmy poszukiwać. Ze względu na to, że wjeżdżając na hamownię, gdzieś te duże błotniki w Harley'ach no są jakby bardzo wyeksponowane na zewnątrz i mogłoby się wydawać, że da się je uszkodzić, choć jeszcze na szczęście się nam nie zdarzyło, ale trzeba zapobiegać takim rzeczom. Poszukiwaliśmy czegoś ciekawego, czegoś, czego nie ma do innych motocykli, czyli pokrowca, zobaczcie, na przedni błotnik. Okazuje się, że da się taki pokrowiec bez problemu kupić. Oczywiście oryginalny z Harley'a. Zobaczcie, jaki świetny gadżet. Zamontowanie go to jest naprawdę sekunda. Zobaczcie, od tyłu bez problemu przekładamy to przez lagi, z tyłu zahaczamy to o błotnik, cyk, z przodu naciągamy. Sekunda roboty i zobaczcie, jak ładnie to osłania cały błotnik. Jeżeli macie ciasno w garażu, jeżeli nie macie miejsca, tego typu gadżet pozwoli na to, że nie porysujecie sobie błotnika. Bardzo dużo tych Harley ma właśnie ten przedni błotnik. Od góry gdzieś tam poobijany, porysowany. Tego typu zabezpieczenie spowoduje, że będzie super. Słuchajcie, wydatek kilkuset złotych, a tak naprawdę zabezpieczenie lakieru wartego znacznie, znacznie więcej. A jeżeli chodzi o mechaników, zabezpieczenie cudzej własności, to jest tak naprawdę chyba najważniejsze. Na dzień dzisiejszy tyle. Mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Jeśli tak, dajcie lajka, subskrybujcie nasz kanał, a już za tydzień widzimy się po raz kolejny.